Kolejną przyczyną urazu stawów ramiennych może być nadmierny trening klatki piersiowej, co właściwie oznacza zbyt dużą ilość treningów tej grupy w cyklu treningowym. Może być to również spowodowane zbyt dużą objętością, czyli ilością powtórzeń i serii, a także zbyt dużym ciężarem, czyli intensywnością treningu. W każdym z tych przypadków stawy barkowe nie są w stanie należycie się zregenerować. Często zdarza się też tak, że preferowanie ćwiczeń na klatkę piersiową powoduje zaniedbanie symetrycznego rozwoju innych grup mięśniowych mających duże znaczenie, na przykład tylnych aktonów mięśni naramiennych, co sprzyja pojawieniu się dolegliwości. Poza treningiem regeneracyjnym, który polega na zmianie bądź modyfikacji ćwiczeń dotychczas wykonywanych, bardzo ważne jest włączenie suplementacji ukierunkowanej na regenerację stawów. Polecamy kompleks kolagenowo-aminokwasowy Colvita i naturalną witaminę C. Wskazana jest także suplementacja witaminą D trzy oraz K dwa frakcją M K siedem. Ogromne znaczenie ma także naświetlanie promieniami U V B. Najskuteczniejsze, najłatwiejsze, a co ważne, darmowe jest korzystanie z promieni słonecznych. Należy eksponować odsłonięte ciało w godzinach południowych w czasie około pięć do dziesięciu minut bez doprowadzania do powstania opalenizny. Korzystanie z kąpieli słonecznych możliwe jest w naszych warunkach klimatycznych przede wszystkim latem. W innych porach roku można korzystać z naświetlania promieniami U V B w solariach. Solaria takie muszą być odpowiednio wyposażone, posiadać lampy emitujące promieniowanie U V B, a kabiny przystosowane są do naświetlania w pozycji stojącej. Żeby nie zniweczyć działania promieni słonecznych na powstawanie witaminy D trzy na naszej skórze, warto dodać, że nie powinno się korzystać z prysznica ani innego rodzaju kąpieli przez czas co najmniej dwóch do trzech godzin od momentu zakończenia naświetlania. Zbyt wczesna kąpiel po naświetlaniu promieniami U V B spowoduje spłukanie prowitaminy D trzy, która na skórze człowieka powstaje w wyniku promieniowania.